Myślałaś o zakupie torebki Chanel? No to teraz jest w sumie dobry czas. W sensie, szczerze mówiąc, patrząc na te ceny, już nigdy nie będzie dobrego czasu, ale potwierdzona podwyżka w Chanel. Potwierdzona podwyżka w Chanel i jakoś tak na dniach wejdzie. I w sumie jakby jest już to potwierdzone, natomiast chyba nikt się nie zdziwił, dlatego że no w marcu zazwyczaj te podwyżki są, marzec i październik. W tamtym roku na przykład medium przekroczył już dziesięć tysięcy dolarów. Tam było chyba jakoś dziesięć dwieście. Ogólnie jeśli chodzi o euro, to mogę Wam bardziej powiedzieć, bo tam te ceny bardziej znam, dziewięć osiemset. Jeśli chodzi o te planowane podwyżki, to podobno ma to być teraz około dwunastu tysięcy dolarów, jedenastu tysięcy euro, coś takiego. W artykule, który czytałam, były też cytowane słowa właśnie Bruno Pawlowskiego, który się wypowiadał na temat tych podwyżki, że tak, oczywiście ona się niedługo pojawi, że w tym roku jeszcze nie podwyższyli cen, a ich, no może nie, że konkurenci, bo tego tak nie określił, ale wiecie, o co chodzi. Inne marki luksusowe podniosły już ceny, gdzie Chanel jeszcze tego nie zrobiło, ale oczywiście zrobiło. Oczywiście chodzi o to, że wiecie, zwiększają im się ceny jakby produkcji. No i oczywiście podwyżki są w związku z tym. Próbowałyście kupić torebkę Classic Flap w ostatnich latach, to pewnie wiecie, jak ta jakość ostatnio spadła i to nie, że o, jakość spadła, bo tak ktoś powiedział. Najczęściej ludzie się odnoszą do tego, że w dwa tysiące ósmym zmienili ten hardware i teraz to jest po prostu metal. Ale to, co się działo na przestrzeni ostatnich kilku lat, powiem wam jakby serio, między dwa tysiące dwudziestym pierwszym a dwa tysiące dwudziestym trzecim próbowałam kupić torebkę w jednej określonej konfiguracji, Classic Flapa właśnie, i przez moje ręce lub moje oczy przewinęło się około trzydziestu sztuk, z czego już dwie były u mnie w domu, ale musiałam je odesłać, dlatego że okazały się wadliwe. No i oczywiście każda osoba, która słyszy o tych podwyżkach, podejrzewam, że musiała się zaśmiać, tym bardziej kiedy się mówi o tych zwiększonych kosztach produkcji, gdzie te torebki naprawdę w ostatnich latach wychodziły z takimi wadami. Ja oczywiście mam te zdjęcia tych właśnie torebek, które miały te wady na telefonie, dlatego że właśnie kiedyś chciałam nagrywać właśnie bardziej jakby o torebkach, chciałam mieć swój kanał i, i wiedziałam, że to jakby kiedyś wykorzystam i wydaje mi się, że w sumie zrobienie takiego filmu byłoby fajne, dlatego że jeżeli ktoś chce kupić torebkę Classic Flap, no to wiedziałby jakby na co patrzeć, gdzie można się spodziewać wady, które, że tak powiem, miejsca w torebce warto sprawdzić. I wiem, że to brzmi dziwnie, bo torebka za takie pieniądze, a musicie ją sprawdzać, ale tak, więc cóż, czeka nas kolejna podwyżka w Chanel, dajcie znać, co o tym myślicie.